Jest, udało się. Witam, dobry wieczór, mam nadzieję, że mnie słychać. Dobry wieczór po drobnych kłopotach, ale YouTube rozgrzany. Witam Was, moi drodzy, ponownie na kanale Analiza Polityczna. Mam nadzieję, że jesteście wyspani, mam nadzieję, że jesteście w dobrych humorach. Przypuszczam, że jesteście w dobrych humorach, wyspani pewnie nie do końca jesteście, dlatego to nie będzie bardzo długie spotkanie, ale no, musieliśmy się spotkać po to, żeby podsumować to, co powiedział nam przed chwilą premier Donald Tusk, to, co usłyszeliśmy z jego ust. Specjalnie zrobiłem to sobie i obejrzałem w internecie dziewiętnastą trzydzieści serwis informacyjny. Tam już jest takie delikatne polaryzowanie na to, że o, Karol Nawrocki to może nie do końca chcieć dialogu, nie do końca może chcieć współpracy, ale no zobaczymy tego. No i potem na T V P Info podprowadzali orędzie Donalda Tuska. I powiem wam szczerze, moi drodzy, moi mili, nie wiem, czy to jest orędzie Donalda Tuska, nie wiem, czy to można nazwać orędziem. Chłop po prostu nagrał coś do kamery i pogadał sobie troszeczkę, pogadał i de facto ja nie uważam, żeby on tam coś wielkiego i znaczącego nam powiedział, bo no co usłyszeliśmy? Że idziemy dalej, że nie cofamy się, że może będzie teraz trudniej niż przypuszczaliśmy, że będzie, a że może e, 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 musimy jakoś nauczyć się współpracować z Karolem Nawrockim, ale nie cofaniemy się przed dobrymi zmianami, przed Polską bogatą, przed rozwojem, przed współpracą na poziomie konstytucyjnym, no ble, bla, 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 ale oczywiście Donald Tusk poprosił i będzie prosił, zapowiedział, że będzie prosił o wotum nieufności dla swojego gabinetu. Taki ruch, ja oceniam ruch pod to, żeby mieć jakąś dobrą prasę, moi drodzy. To jest, yy, yy, Emi pisze, że jak masz słuchać, to, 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 to żołądek odmawia ci współpracy. No, współczuję, no ale czasami trzeba. Po co Donald Tusk robi taki ruch z tym wotum nieufności? Ano, moi drodzy, robi po to taki ruch, żeby mieć przez moment dobrą prasę. O co chodzi? Najpewniej, bo nie mamy tutaj jakichś zmian w większości sejmowej, najpewniej to wotum nieufności uzyska. To, że Marek Sawicki na dziś, na teraz mówi, że Donald Tusk nie powinien być premierem, że ktoś taki nie może być premierem, że to, że tamto, to jest za, zbyt mało. Uważam, że i tak ostatecznie Marka Sawickiego przekonają i będzie głosował za tym rządem, bo on tutaj nie ma alternatywy. Marek Sawicki po prostu chce być trochę w centrum uwagi, chce się, uważam, podroczyć. Ten rząd otrzyma wotum nieufności, na dziś tak stawiam, najpewniej jutro, przepraszam, w środę w Sejmie odbędzie się głosowanie w tej sprawie, zatem otrzyma wotum nieufności. No i co dalej, tak? Dalej to jest o, y, obliczone na taki mocno propagandowy, P R-owy i pro, promocyjny ruch. No bo jeżeli rząd Donalda Tuska otrzyma wotum nieufności, no to wszędzie, w prasie, w mediach, na tych Onetach, na T V P Info, na T V N dwadzieścia cztery, wszędzie tam, moi drodzy, zobaczymy informację: Donald Tusk otrzymał wotum zaufania, wielki sukces premiera, no udało się, wotum zaufania, przepraszam, no udało się, brawo, Donald Tusk obejdzie wszystkie media, politycy z rządu, politycy Koalicji Obywatelskiej obejdą wszystkie media, będą mówić, no tak, ten rząd zdobył wotum zaufania, no brawo, no jedziemy dalej, widać, że mamy silny mandat sejmowy, mamy mandat do tego, by rządzić, będziemy rządzić. Zobaczymy, czy ten zły prezydent, zobaczymy, jak będzie chciał współpracować z nami nowy prezydent, czy będzie chciał, mamy wątpliwości, bo widzimy, jakie jest nastawienie Karola Nawrockiego, ble, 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 ble. Czyli krótki P R-owy ruch, robimy sobie wniosek o wotum zaufania, przegłosowujemy go i bęc, mamy, mamy motyw do tego, żeby odtrąbić jakiś sukces, minimalny sukces, motyw do tego, żeby dać coś ludziom więcej, pokazać ludziom, że proszę bardzo, mamy coś, mamy coś, prawda? Mamy mały sukces, spokojnie, jedziemy dalej, jak mówi Donald Tusk, nie cofamy się, zostańcie z nami, drodzy wyborcy, idziemy dalej, będziemy walczyć o dobrą Polskę i zaraz za tym, w ślad za tym, zaraz jak będzie oczywiście przegłosowana prezydentura i zaprzysiężenie Andrzeja Karola Nawrockiego, no to w ślad za tym będzie szła narracja, że ten zły prezydent, tak obstawiam, nie pozwala nam rządzić, że dalej jest to samo, co było za Andrzeja Dudy, że Karol Nawrocki już zapowiada, że tej ustawy nie podpisze, czy tamtej ustawy nie podpisze. Czort z tym, czy oni te ustawy składają, czy nie. Czort z tym, moi drodzy, czy, czy Andrzej Duda wetował, czy nie wetował. Andrzej Duda na sto siedemdziesiąt ustaw zawetował pięć, więc serio, no, średnio ten prezydent, można powiedzieć, im w czymkolwiek przeszkadzał. Natomiast oni sobie taką narrację ubiorą, będą ją, moi drodzy, stosować. No i oczywiście y, uważam, że w ostateczności dojdziemy do tego momentu, w którym y, y, Donald Tusk zacznie nawoływać, że potrzebujemy wygrać wybory prezydenckie taką większością, żeby móc odrzucić weto prezydenta. Na to będzie szło. Oni spróbują tym zagrać, że żeby iść na wybory parlamentarne i próbować zdobyć większość, która obali weto prezydenta, będzie mogła obalać weto prezydenta. Pytanie, czy to się im uda, to jest oczywiście Kwestia wtórna. Trochę nam dzisiaj powierzgał Szymon Hołownia, ale szybko już został sprowadzony do parteru. Cichuteńko siedzi Władysław Kosiniak-Kamysz. Coś tam napisała Magdalena Biejat, ale jakoś tam nie zauważyłem jakiejś aktywności krytycznej Włodzimierza Czarzastego. Oczywiście wszyscy tam się teraz... Yy, yy, Wszyscy tam sobie teraz będą wzajemnie mówić, a ten źle postąpił, ten źle postąpił, ten krytycznie, to mogliśmy zmienić, tamto mogliśmy zmienić. To są tylko didaskalia, to są takie drobne teraz gesty krytyczne, a może coś zmieńmy, może coś poprawmy, musimy wreszcie realizować nasz program. No banały, to są oczywistości. Pierwszym oczywiście sprawdzianem będzie to, czy ten rząd dowiezie jakiekolwiek kolejne obietnice, które miał zrealizować w pierwsze trzy dni, sto dni do końca roku, chociażby tego roku, czyli drugiego swojego roku kadencji. Ja nie obstawiam, że tak będzie. Jak słyszę, jaka była narracja dziś w, w, w T V P Info, no to moi drodzy, ja uważam, że tam się nic nie zmieniło. Polaryzacja, jedna strona zła, druga strona dobra, musimy się czegoś nauczyć, ale oczywiście zmierzamy w kierunku tej brunatnej, złej Polski i to będzie absolutna tragedia, co to będzie i, i tak dalej. Taki jest dziś nastrój i, i nawet u Donalda Tuska, jak widać, nie ma jakiejś większej refleksji, że popełniliśmy jakiś wielki błąd, jakieś kłopoty, przepraszam, fatalnie, to jest naprawdę bardzo trudny moment, daliśmy ciała, ale musimy, musimy teraz się poprawić, iść dalej, poprawić nasze błędy. Nie, tam jest, że no nic, no tak to jest w demokracji, raz się wygrywa, raz się przegrywa, ale się nie cofamy, idziemy dalej, będzie po prostu trochę trudniej. Czyli do tej pory Donald Tusk cały czas mówił, że, yy, że odliczał ten czas do końca prezydentury Andrzeja Dudy, że już jeszcze tam pięć miesięcy, jeszcze trzy miesiące, jeszcze tego, no i co teraz będzie? Odliczał do końca prezydentury Karola Nawrockiego, czy może będzie zaczynał odliczać do kolejnych wyborów parlamentarnych i potem zdobądźmy taką większość, żeby móc odrzucić weto prezydenta. Może na to będzie yy, obstawiał. Zobaczymy. Dokładnie, Zofia, dobra mina do złej gry, bo ja uważam, że tam jest fatalnie, nastrój jest fatalny i zamiast Donald Tusk spróbować pozytywnie mobilizować, coś zaproponować, to on dzisiaj wygłasza w orędzie, w którym de facto nic nie mówi konkretnego, tylko no dobra, spróbujemy, poproszę Sejm o wotum zaufania. No i okej, no dobra, jak chce taką politykę stosować, jak chcą dalej w to brnąć, dalej chcą brnąć w taką narrację negatywną na Karola Nawrockiego, na prawicę, proszę bardzo, brnijcie, idźcie w to. Dziękuję bardzo, Przemek Kucharski, za wsparcie najmocniej.
Przeglądam sobie dalej, oglądam sobie, słuchajcie, to T V P Info i tam oczywiście wiadomości ze świata, jak świat komentuje wygraną Karola Nawrockiego i pokazują, że tak w negatywnym świetle, że Orban się cieszy, że Le Pen się cieszy, że to kumpel Trumpa, że A F D się cieszy i że w ogóle niemiecka prasa, że bokser w drugiej rundzie wygrał wybory i co teraz? I także niczego się nie nauczyli, niczego konkretnie nie komentują. Dzień dobry, Too Fast Too Furious. Dzień dobry jeszcze raz dla was wszystkich, moi drodzy. Więc jak dla nas powinniśmy się cieszyć, bo będzie ciekawie, a jak widać u nich, u nich tradycyjnie, u nich, u nich bez większych refleksji. Więc taka to moja krótka ocena tego, co się dziś, teraz wydarzyło. Liczyłem na coś ciekawego, naprawdę, nawet tak sobie planowałem, zrobię spotkanie na żywo, choć już naprawdę resztki sił przeznaczam na to, na to spotkanie. Zrobię to spotkanie, bo może coś się wydarzy, zaplanuję sobie ten czas. No i co? No i de facto mam po prostu wielką przyjemność, że czytam wasze komentarze, jesteśmy razem i mamy piękny wieczór, ale Donald Tusk niczym mnie nie zaskoczył. Chyba że dopiero się przekonamy, na przykład czy może P S L wywinie jakiś numer Donaldowi Tuskowi. Ja dzisiaj rozmawiałem z jednym z posłów Prawa i Sprawiedliwości, który po cichu liczy na przykład na to, że uda się tych konserwatywnych posłów z, z P S L u przeciągnąć na stronę Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji, jakąś taką z nimi koalicję ulepić jeszcze w tej kadencji Sejmu bez konieczności rozpisywania nowych wyborów. I tak jak rano już z Tomkiem Gdulą rozmawialiśmy i tutaj się z Tomkiem zgadzamy, ja nie jestem zwolennikiem, osobiście nie wiem jak wy, dajcie znać, yy, możemy nawet taką sobie ankietę rozpisać, czy jesteście za koalicją, yy, czy jesteście za koalicją yy, PiSu, Konfederacji i P S L. Czy jesteś za koalicją yy, PiS, Konfa, P S L? Tak, nie. Dawajcie, odpowiadajcie, bo ja osobiście nie jestem za taką koalicją. Ja uważam, że branie P S L u do koalicji to byłby ogromny błąd. Nawet odłamów P S L u to jest ogromny błąd, ponieważ to jest grupa polityków, która była teraz w tej koalicji rządzącej, współtworzyła ją, legitymizowała ją i cały czas narzekała na złe PiS, złą Konfederację i tak dalej.
Więc to byłby błąd. Ja uważam, że lepiej jest doprowadzić do tego, żeby ten obóz rządzący się dalej wykrwawiał i żeby źle rządził, bo oni będą źle rządzić, bo tam są kłótnie, awantury i oni nie mają pomysłu na Polskę. To jest po prostu najważniejszy komentarz z tego wszystkiego, dlaczego oni nie potrafią dobrze rządzić. Więc ja nie jestem za tym. Wolałbym naprawdę scenariusz przyspieszonych wyborów parlamentarnych, rozpisanie nowych wyborów i po prostu ostre wybory. Marzeniem, marzeniem moim i myślę, że marzeniem całej prawej strony jest to i powinno być to, żeby jak najszybciej Karol Nawrocki, jeżeli by chciał, miałby taką motywację, czułby takie możliwości, doprowadził do tego, żeby były przyspieszone wybory jesienią tego roku. To byłby dla nas najlepszy scenariusz, bo uważam, że wtedy udałoby się powtórzyć nieidentyczny, ale manewr z roku dwa tysiące piętnastego, czyli najpierw Andrzej Duda wygrał wybory prezydenckie, a jesienią Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory parlamentarne. Tu oczywiście wtedy jesienią, gdyby, gdyby to się udało, nie uważam, że samo PiS by wygrało i mogło rządzić, potrzebowałoby koalicjantów w postaci Konfederacji i jak dla mnie to jest dobra alternatywa, najlepsza alternatywa, ale nie wiem, czy realna. Dzisiaj rano słuchałem Krzysztofa Bosaka. Krzysztof Bosak powiedział na antenie Radia Wnet, że on obstawia, moi drodzy, że nie w tym roku, ale na przykład w przyszłym roku mogłyby być wybory parlamentarne, czyli po trzech latach. No zobaczymy, moi drodzy. Pan Adam pisze, panie Łukaszu, co pan powie o ruchu Dudy z orderami dla Ukraińców? Absolutnie, znaczy ja uważam, że w obecnej sytuacji, przy tym jak Ukraina się wobec nas zachowała, no już na koniec Andrzej Duda z tymi orderami dla, dla ukraińskich oficerów popełnił błąd, już to mówiłem, to jest błąd, ale aż tak mocno się nie zagłębiałem w tę, tę sprawę, bo, bo była kampania prezydencka i to, to głównie moją uwagę skupiało. Natomiast no, ja, no, nie podoba mi się ta retoryka i cieszę się, że Karol Nawrocki został prezydentem, bo on ma zupełnie odmienny stosunek oczywiście do e, polityki względem Ukrainy. F C Ruch Chorzów, szczęść Boże, jutro będzie szczęśliwa Polska, Tusk do dymisji, Konfa z PiS-em nie mają większości plus z Zanzibarem. Znaczy, PiS, Konfa i Zandberg nie, nie mają. Potrzebna, potrzeba jest jeszcze tutaj kilku posłów, ewentualnie P S L-u. Znaczy ja absolutnie nie akceptowałbym, nie wiem, koalicję z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem. Uważam, że nawet by do niej nie doszło i dawanie coś jemu, no ten gość jednak jest wicepremierem w aktualnym rządzie Donalda Tuska. No moi drodzy, no to, to akurat ja nie uważam, że to byłoby coś dobrego, wręcz destrukcyjnego dla całej prawej strony.
F, R F szesnaście, bardzo dziękuję za dro-, dobre słowo. Zatem poczekajmy, zobaczymy, co się wydarzy. W środę ma się odbyć to głosowanie, zatem jutro taki mini dzień wytchnienia po bardzo intensywnej tej nocy, po, po, po też intensywnym bardzo dzisiejszym dniu. No a w środę oczywiście głosowanie nad wotum nieufności. Moi drodzy, ja Wam jeszcze raz bardzo, bardzo mocno dziękuję za tę noc. Wbiliśmy ponad sto pięć tysięcy wyświetleń tego naszego nocnego spotkania z pilnowaniem wyborów. Mam pewną satysfakcję, bo my tutaj naprawdę uważaliśmy od początku, że Karol Nawrocki ma szansę wygrać te wybory. Wierzyliśmy do samego końca i nasza wiara się opłaciła. Emi, jak ty dzisiaj dajesz radę funkcjonować? Ty byłaś też do samego końca. Pani Jadwiga jest cyborgiem, Tom Chester jest cyborgiem, Too Fast Too Furious jest cyborgiem, bo ja was widzę, wy komentujecie cały dzień wszystko. Naprawdę brawo. Ja gdzieś dziękuję bardzo. Dzika Puma, ty też jesteś yy, yy, cyborgiem, naprawdę. Rośniemy w siłę jako kanał, bardzo wam, yy, <laughs> nie czujecie się jak cyborgi. Ja cyborgiem nie jestem, yy, ta, Michał, bardzo miło, byłeś też do rana, większość yy, tutaj ników pamiętam, ale nie wszystkie. Michał, chyba byłeś, może nie byłeś, już sam nie wiem, może byłeś, może nie komentowałeś aż tak intensywnie. Ja się musiałem położyć po południu, yy, zdrzemnąć, bo już nie dałem rady, ale, ale jestem bardzo zadowolony, usatysfakcjonowany z tego dnia. Grey, Fo- Grey Fox, ja też chciałem być rano, ale odpoczywałem po pracy, po, po nocy wyborczej. No i brawo, i, i, i bardzo dobrze. Zatem yy, chodzisz na rzęsach, Emi, okej, no, współczuję. Yy, ja też trochę chodzę na rzęsach, chociaż nie widać, pewnie masz, Emi, większe rzęsy niż yy, ja. Yy, Arkadiusz, siedziałeś do drugiej, to i tak brawo, to i tak wyśmienicie. Jaki mój pies jest dzisiaj zmęczony, naprawdę, chłop śpi cały dzień, nie ma ochoty za bardzo gdzieś chodzić, bo też całą noc praktycznie nie przespał, jeszcze byliśmy przecież na dworze, kto pamięta, trzecia w nocy live lec- leciał, a my jesteśmy na dworze, tak. Jesteś robotem, Dzika Puma, okej. <laughs> Zatem, moi drodzy, podsumowując, żebyśmy dzisiaj nie, nie siedzieli bardzo, bardzo długo, bo należy odpocząć, a, yy, a jutro też jest dzień, jutro intensywnie zaczynamy. O jedenastej spotkanie z Tomkiem Gdulą na jego kanale. Yy, tak, pies reaguje zawsze na słowo na S, dlatego też teraz tego słowa nie, nie wypowiadam.
Moi drodzy. No cóż, dziękuję Wam jeszcze raz. Dzisiaj był piękny dzień, to racja. Podsumujmy za nami orędzie premiera Donalda Tuska, orędzie, którego ja bym orędziem jakoś mocno nie nazywał. Czekamy, co będzie w środę. Adam, słyszałem, co on gadał. On, znaczy, czy straszył? Można to poniekąd jako, jako, jako straszenie podpiąć, bo on mówił, jedziemy dalej, nie zatrzymamy się, jedziemy, będziemy walczyć dalej o swoje, nie cofamy się, będzie trochę trudniej, no nie mamy tego prezydenta i tak dalej. Ale nie był jakoś ten Donald Tusk roztrzęsiony, wszyscy czekali na jego tweety dzisiaj, na jakieś jego wpisy, na jakiś jego komentarz. Tego nie było. Zatem, no cóż yy, zrobić, no. Yy, może tego chciał. Ja gdzieś z tyłu głowy ciągle mam swoją teorię taką, gdzie uważam, że gdzieś z tyłu głowy Donald Tusk nie chciał, żeby ten Rafał Trzaskowski został prezydentem, bo on chce być jedynym samcem alfa po tej stronie lewicowo-liberalnego. On nie chce się nikomu kłama, kłaniać, on nie chce mieć nikogo, komu musiałby, nie wiem, podpinać ustawy, z kim negocjować, bo on woli walczyć. Lepiej mieć Karola, uważam, Nawrockiego, z którym on będzie walczył i ten Karol Nawrocki będzie dla niego pretekstem do tego, że czegoś się nie robi, niż mieć Rafała Trzaskowskiego i dalej nic nie robić i nie mieć tego pretekstu. Ja tak uważam i, i głosiłem to od listopada, że gdzieś z tyłu głowy Ten, ten Tusk nie chce tego prezydenta Trzaskowskiego, jakoś mocno mu nie zależy. Ale to mówię, to jest moja teoria, nie wszyscy się z nią zgadzają, ale ja ją podtrzymuję i, i tyle. Czemu Trump nie pogratulował? Nie wiem, nie mam, nie ma, nie mam, nie mam pojęcia. Może dopiero te gratulacje przyjdą, nie wiem. Moi drodzy, dobrej nocy Wam życzę, dobrego wieczoru, odpoczywajcie i widzimy się na kolejnych spotkaniach, i widzimy się na kolejnych live'ach. Będzie im dużo, będzie, będzie ich dużo, będziemy to kontynuować cały czas. Mamy tutaj super grupę, bardzo fajną ekipę, bardzo Wam za to dziękuję. Dziś nie siedzimy, Emi, dziś idziemy spać, żeby jutro ostro walczyć, ostro walczyć. Do zobaczenia. Czuwajcie. Do zobaczenia, moi drodzy. Dobrej nocy.